Bursztynowa komnata powstała na początku XVIII wieku z inicjatywy Fryderyka I Hohenzollerna w podberlińskim pałacu w Charlottenburgu. W 1716 roku syn Hohenzollerna Fryderyk Wilhelm I podarował komnatę carowi Rosji Piotrowi I Wielkiemu jako dowód przyjaźni i zawartego sojuszu. Bursztynowa komnata trafiła do Carskiego Sioła pod Sankt Petersburgiem, gdzie została rozbudowana. W 1941 roku pałac został zrabowany przez Niemców. Bursztynowa komnata trafiła do zamku w Królewcu. W kwietniu 1945 roku w wyniku nalotów alianckich i sowieckich Królewiec w 80% został zniszczony. Bursztynowej komnaty nie odnaleziono. 9 marca 1959 roku sąd w Warszawie za eksterminację ludności polskiej, żydowskiej i ukraińskiej skazał na karę śmierci niemieckiego zbrodniarza Ericha Kocha, nadgauleitera Prus Wschodnich. Ku zdumieniu wszystkich wyrok nie został wykonany. Koch trafił do więzienia w Barczewie pod Olsztynem, gdzie był więźniem specjalnym. Zmarł w 1986 roku w wieku 90 lat. Co takiego władze PRL-u chciały od niego wyciągnąć? Dlaczego przez 27 lat nie wykonano wyroku? W 2009 roku w IPN-ie znaleziono dokumenty, które wskazywały na to, że Erich Koch mógł wiedzieć, gdzie jest ukryta bursztynowa komnata.
W tym miejscu bursztynowej komnaty szukano już w latach 50. i 60. XX wieku. Miejsce mieli wskazać więziony w Barczewie Erich Koch i tajemniczy świadek.
Wartownik, który był w Mamerkach, został po wojnie na Mazurach i po wojnie złożył relację stąd, że był świadkiem, kiedy przywieziono drewniane skrzynie z niewiadomej zawartością, niewiadomego pochodzenia i gdzieś tutaj w którymś fundamencie ukryto.